Cześć moi drodzy, z tej strony Konanek, a dzisiaj taki zlepek właściwie z ostatnich gierek z Borucim. Niestety nie zauważyłem, przynajmniej nie zrozumiałem tego w dobry sposób. W ostatnim filmiku był taki problem, że troszeczkę się przecinał. No i niestety myślałem, że to jest tylko na podglądzie w DaVinci Resolve, ale tak nie było. Tak więc nie zaserwuję wam całej, całego naszego doświadczenia z tych meczy, ale wytnę tylko te lepsze fragmenty, żeby was oczy nie bolały i wrzucę jeden normalny meczyk. Mam nadzieję, że w dobrej jakości już nagrany O B S-em, a nie Bandicamem. Także dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tej zmianie. Mam nadzieję, że jest to dobra zmiana. <laughs> No i cóż, zapraszam was bardzo serdecznie.
osiem H P. Uhuhu. Co oni mają z tym laserem? A chcesz rzuć w... Ach, nie będę mówił. Dobra, tu się mnie nie spodziewa. Kalafior. Mieszanka studencka. O! Wyborowa. Wskoczyć na beczkę i zabić? No dobra. Dobra, pokaż, na co się stać.
Ale nie jeden raz.
Dobrze, dobrze. Piosenkarz jesteś. Wyśmienity Krzysztof Krawczyk.
A wiesz, że Krawczyk to polski Escobar?
Oj tak. To mój tata. No pięknie. Mongolski sk***.
Tak zwany Squirwol.
On defuje? Oj tak. Dobra. Zaryzykuję. Oj, dobra, nie, może nie. <laughs>
Dawaj, dawaj, Igor.
O, dobra. Masz smoka, się udusi. Nie, no, przepraszam.
<laughs>
<laughs> Ja myślałem, że zdefuję. Zarecytuj ten wiersz napisany na podłodze.
Bie, bie, bie!
<laughs> W skrócie je, pije, pije, pije.
Ram, pam, pam, pam. <laughs> Prawo i po lewo! Po lewo! Dawaj go! piętnaście sekund! Nice!
Oh yeah! Dobrze.
Kr. K, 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 Aqua.
Spokojnie, to się jeszcze wyklepie.
Nice, nice! Come on!
Fire exit, fire exit, fire exit!
<laughs>
O, we dwóch. Dobra, sorry, sorry. Znowu nie rzuciłem.
Put it down, alright, put it down!
Nie trafiłem na idę.
Nie gin! Come on!
O, wyrzucił tam na boksie A W P.
Gdzie, którym?
Chodź, chodź, chodź. Tu.
Nie ma! Nie było! Nie było!
Nie ma.
Była schowana!
Było, było. Ja widziałem, jak tam wrzucał. To tam za boksami wyleciało.
A może wpadła? <laughs> Ez?
Dobrze, dobrze.
O, amunicja, weź sobie.
Dobra. Idziemy, idziemy. O, dzięki, dzięki szefie.
Ej, strefa do nas biegnie, o kurwa.
O, żeż.
Uciekać!
E, to jakby tak...
Dawaj, dawaj, dawaj na górę, dawaj.
To jakby to powiedzieć... Nie damy radę.
Au! Au!
<laughs> Nie, to, to źle, źle zrobiliśmy.
Come on! Come on! Gdzie tu się biegnie na górę? O, do schodów doszła tylko.
O, dobra. A ty jesteś mądry. Ja by to bym się zesrał.
Musimy biec w drugą stronę, bo strefa tu zaraz wbije.
O, nie wiem, chodź, masz tu busta. No to chodź tu szybko. Hopsa, hopsa.
O nie, biegnie strefa!
Kurde.
O, bled!
<coughs> Bled.
Dawaj!
Tarcza tutaj raczej mi nie pomoże.
Dawaj! Dawaj, Iwan!
No dobra, G G.
Dawaj! Dawaj! Dobiegnę, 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 dobiegnę!
O nie, nie, ja nie dobiegnę.
O, trzydzieści dwa hapsy.
trzy H P. Dobra, pięć sekund odczekasz. Wytrzymasz, chyba.
Już mnie ktoś namierzył, ty.
To było piękne. Dobra, ja wyląduję. O, gdzie tu? Do rurociągów? Nie, pomóż, dobra, obok ciebie.
Mamy dwadzieścia pięć sekund. Bo się strefa znowu zmniejszy.
O, już strzelają. Dobra.
Widziałeś tą wybuchającą dyję, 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 to tam był.
To ja, to ja, to ja. To ja rozbawiłem, dobra.
Tu jest, tu, do!
O!
Kurwa.
Patrz no. Nie, nie, sorry.
Dawaj go. Dawaj go. Dawaj, dawaj, Iwan.
Czy wytrzymasz? Czy wytrzymam? Dobrze. Jest, odrodzi się. O to mi chodziło właśnie. O, też miał umpa.
Mój staw, mój staw, gdzie jest mój staw, mój staw, mój staw?
Nie wiem, ale u mnie w domu, tutaj gdzie jestem, sobie weź Kevlar. Nie, hełm został tylko.
No już, dzięki. Gracias, gracias. Mam dwa sto, chcesz coś kupić? Tu strefa zaraz będzie przy nas, ale widziałem skrzynię z bronią.
Yy, nie, nie, nie. Czekaj, tylko się wyleczę. Z tyłu?
Za nami, za nami, za nami, za nami gdzieś.
Dobra, na
Przed tobą będzie. <laughs>
Zlagowało mnie, ej, dobra. Był obity. A, dobra, chyba go zabiłeś, nie wiem.
Zabiłem, tylko miałeś zastrzyk?
Nie wiem. No bo mnie zlagowało przez chwilę i nie wiem, co się teraz dzieje, nie?
Nie, nie miałeś.
Ej, odradza się ktoś.
Dobra.
Chyba. Ej, odradza się ktoś u ciebie.
Spieprzam stąd. Chyba. O, no nie.
Mówiłem. O, strefa! No, o Jezu, muszę uciekać. Ile mam sekund wytrzymać?
dwanaście. A ja kurczę zamówiłem amunicję i zastrzyk.
Na luzie. Cii. Ubi-dubi-dab-dab. <laughs> Dobra, to się uda. Jest. Widzisz, jaki jestem dobry sojusznik. Się poświęciłem dla ciebie.
Bo otwiera się.
Co? Dobra, to musi wlecieć na odcinek, chłopie.
Glichwy. Tyle ci powiem. <laughs>
Robimy ich.
Robimy au. <laughs> Już wiesz, dlaczego sobie brałem nick Sebix.
Tak, tak.
<laughs> Side clear.
Parapet.
Para parapet. Piękny raise.
<laughs>
<laughs>
Lecisz na over, na overka lecisz.
No kak.
Wiesz, co to znaczy, co napisano na, na czacie? Bo ja wiem.
<laughs> Chyba też wiem. Side, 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 side.
O.
Biegnie do ciebie. Help, please. I'm low. Za czterdzieści go biłem. <laughs>
Co, znowu kierowany będę?
Nie, nie. Nie sądzę. Ale sprawdźmy to.
Okej.
Ty no, ale ja tego kompa, co dzisiaj mi przyszła z... O kurwa, przez ten, tego. Nieźle.
Kontynuuj.
E, ciekawy wątek. Zacząłem miesiąc temu składać kompa i czekałem miesiąc, aż sprawdzą płytę główną, którą mówiłem od początku, że jest uwalona.
No, no.
A oni nie, na pewno pan coś z... A ja takie, że no, no niemożliwe. No, no nie no. Żeby tak Polak Polaka oszukiwał.
No właśnie.
No nie. Uuu.
Dobra, na raz.
<laughs>
Już myślałem, że to nie wejdzie.
Mhm, jasne. O, Grecies.
No, no tak.
Ile ty miałeś tych komunii, że tyle masz skinów za pieniążki?
A to, to te skiny totalnie. Same niebieskie.
Aha.
Takie, żeby były, nie? O, szorcik, szorcik.
Szorcik.
Jest. Dobra, nie ma.
Ty, no teraz przy nagrywaniu mam trzysta, trzysta cztery... O. trzysta, trzysta czterdzieści F P S-ów, a jeszcze ci dodam, że mam dwa ekrany podpięte pod kartę graficzną, nie?
O kurde.
A to stary, poczciwy G T X dziesięć siedemdziesiąt. Uh.
Pewnie ukradł.
O, akurat, no bo jak mieć tak pieniążki na to? Wczoraj też sobie jeszcze meczek w Valoranta pyknąłem z Porkiem i wszystkich rozpykaliśmy.
Jak poszło? Dobrze, dobrze.
Au! Jest short!
U. No skacze i się nie da trafić.
No kurwa, dostał nade'em i go nie zabiło? Luj.
Dobra, rzucam smoka i nara.
Mhm. Boże, słyszę Warsaw Shore, bo moja żona sobie ogląda do snu.
Dobra, łatwo. O, fajnie, fajnie.
Ta.
Patologia się tam dzieje.
No.
Z tego co wiem.
No nie wytrzymał, poszedł na respa. Poszedł.
Chyba, chyba.
Nie wytrzymał. Poszedł na respa. I pusto. No i no nie ma tutaj typa.
Jest short.
A, weź się.
No.
Też chciałem kogoś zabić.
Robię zero deadów do końca meczu. C- challenge.
Dobra.
Na S.
Dobra. Jak będzie zero deadów do końca meczu, to normalnie każdy, kto ogląda ten film, musi ci go zasubskrybować. W sensie twój, twój kont.
No i tak. <laughs> To idę się teraz kampić.
O, short i dziura.
Okej, okej, okej. Dobra, dobra. Ma być zero deadów, to będzie zero deadów. Nie no, żartuję. No nie.
Come on! Ne! Come on! Come on!
<laughs> No i nie ma subskrybera.
Subscribe konbenta. Chcesz szafkę?
O, tak, dobra, ja ci drobnę M cztery. Dzięki.
No problemo. Przyciski mi się pomyliły.
Dół, dół, dół.
Opa!
Dobra, uciekł.
No akurat jak broń wyciągałem. Za dziewięćdziesiąt obity w prawo, no. No, czyki bryki w domki.
Cugu nie ma? Ja nie wierzę, znowu leder.
Come on!
Defuse the bomb now! Nice!
Spasiba!
Very nice of you.
O suka! Penalty!
O, gracias.
Good weapon.
A ja oczywiście, jak rzucałem granat, to nie zdążyłem wyciągnąć kałabinu i miałem tylko krótką lufę. Kurwa, z dołu za sześćdziesiąt trzy. Ale lamie, Bożu. Bożu. Masakra.
<laughs> Bierzemy go od pleców.
<laughs> Nice.
Co?
Nice.
Okej, w biegu. Tak sobie.
No i od pięciu rund nie zabiłem nikogo.
No, zdarza się.
I ginąłem na początku. <laughs>
A to przez to, że ja papieżem jestem.
Jak ja lubię te gierki przez internety.
Smoke weed every day. Dobrze. Kar, kar, kar. Jeep.
Korytarz?
O, suka. Znowu na jeepie.
Do raz. Ale strzelam z tej petki.
Tego jeepa to pilnuję jak swojego.
Ua!
No, pięknie.
Lols.
No to porobił.
A jeszcze się na mnie patrzał i mnie nie zabił.
No, ślepy.
He, mak ten.
O tak, to jest piękna broń.
A no, chiki briki.
Co można biegać i strzelać.
Ej, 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 halo.
<laughs>
Halo, no.
No przepraszam.
Jarosław Karakan, Bożu. <laughs> O, Gold cztery i Norang. Też fajnie.
Fajna, fajna.
Konanek gdzieś poszedł i zostałem ja, Konan Konager. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, a jak nie, to elo. Do zobaczenia, mordeczki, w czwartek. Pa, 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 pa.